Podsumowując, uzyskanie doktoratu z badań nad skałami w ekwestriańskim Instytucie Skałologii to nie byle co. Jestem dumny z każdej i każdego z Was. Yy, każdej? Nie, tylko z ciebie w zasadzie. Brawo, brawo! Numer jeden! Numer jeden! Panie i panowie kuczyki, czy to jest bazalt magnezowy? Mam wielki zaszczyt przedstawić naszą skałę absolwentkę Mod Pai. Przepraszamy, Dr. Pie. Doktor Pai. Doktor Pai, Doktor Pai, Skało, Doktor Jestem Mod. To nie koniec, Pinki. Jestem mod. Paj. Dziękuję. wielki dar mamy razem przygód moich. Ani nie ma dzień razem jedynie. Na niech jechą to uliczna. My little Pony przyjaźń to magia. Przyjaźń mocna jak skała. <śmany> Przeprowadzasz się do pony win. Zamieszkasz u mnie i zrobi nam bohaterka, wpisam na najlepsze przyjaciółki siostry jeśli te wszystkie słowa nie zmieszczą się na kapciu, to dam NPS, ale nie musisz decydować od razu, bo będziemy razem cały czas. Jeśli chodzi o Ponyville, to miasto jest nasze! Wolniej, Pinkie Pie. Ty będziesz mieszkać w Ponyville. To jeszcze nie jest pewne, czy będę tam mieszkać. Yes! że tak głupta się powiedziałaś! Na skalistej farmie w domu nie ma już nic do zbadania, więc mogę zamieszkać w Ponyville. Rozważam również wąwóz strachów. <laughs> to twoje poczucie humoru! Powinnaś robić kabaret! Robię, ale to nie był żart. <laughs> wąwóz strachów to przerażające, ani trochę niezabawne miejsce na kompletnym pustkowiu? To. Albo Ponyville. Ale Ponyville jest taki... <laughs> Eee. Chodzi o występowanie skał. Ale co będzie z MPS? Dlatego daję Ponyville szansę. Ha, więc muszę po prostu udowodnić, że w Ponyville są lepsze skały niż w Wąwozie Strachu? Przyjmuję wyzwanie. Wrzucimy twoje rzeczy do mnie, a potem uważaj dziewczyno, bo zobaczysz, że będzie się Okej. Okay. W Wąwozie ale u nas skarby? A? A? O, patrz! Nie zgadniesz co to jest! Moc, skarbie, jak miło cię znów widzieć. O, gratuluję ci skałoktoratu. Co teraz porabiasz? Rozmawiam z tobą. A, racja. Cóż, gdybyś dojrzała kamień z swym sprawnym okiem, to bardzo mi na nim zależy. Znalazłam. Oh! Jesteś niesamowita. Dzięki niemu moja suknia będzie się wyróżniać na przyjęciu u hrabiny koloratury. Czy wiecie, jaki on jest rzadki? O, to zwyczajny dzień w papierinie. To jest bardzo popularny kamień. Ha? To wszystko są popularne kamienie. Wiesz, że nie przyprowadziłam cię tu, żeby ci zaimponować! Chciałam ci tylko umożliwić spotkanie ze starym kumplem... Witaj, Spike. No świetnie, mody! To już masz odhaczone, Wiesz, o czym mówię? Jest! A teraz chodźmy, bo chcę ci pokazać coś, co sprawi, że krzykniesz. Ekstra! Ekstra. Widzisz! <słuch> Myślę, że upadła. Jest wiele kamiennych budowli Pinki. To bardzo solidny materiał budowlany. O, ale ten zamek wyrosł sam z siebie po tym, jak pojawiła się tędza. A potem z ziemi wyszły magiczne klucze. No i czy kiedykolwiek widziałaś takie skały? Tak. To niemożliwe! Przed chwilą widziałyśmy setki takich samych w jaskini. Ale. To nasiona kolczatnika. Możliwe! Ale spójrz na ten kamień! Ma cztery mniejsze kamienie dookoła jak nogi! To jest żółwik. Bo zamieszkasz z nimi. Pamienie to nie jedyny powód, dla którego rozważam pony, Powiedziałaś, że chodzi o występowanie skał. Oczywiście rzadkie skały to moja pasja, ale zawsze badałam je sama. Wystarczą mi mniej ciekawe skały, jeśli będę miała z kim pogadać oprócz głaza. Chcesz mieć przyjaciółkę! Mam rację! Przydałaby się. No Daisy Pie, to będzie łatwe! Jaką chcesz mieć przyjaciółkę? Podaj mi sześć cech, przyznając każdej z nich od jednego do siedmiu punktów, przy czym siedem to koniecznie, a jeden... Nie trudno mi znaleźć kogoś, kogo lubię. Trudni kogoś, kto mnie zrozumie. Ja cię rozumiem! Jesteś siostrą, to inaczej. Mod, jesteś wspaniała! Nigdy nie wiadomo, kiedy uderzy piorun przyjaźni. Może ktoś wybiegnie tymi drzwiami dosłownie za chwilę Naprawdę myślałam, że ktoś wybiegnie tymi drzwiami. E. A, moja wina! Yy, to wszystko przeze mnie! Nic ci nie jest? Powinnam była patrzeć przed siebie. Wydaje mi się, czy kogoś mi przypominasz. Spotkałeś mi się? Tak. Wiedziałam! Co?! Nie, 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 nic nie mów. Ehm, mm, yy, tak, liczyłam na to, że powiesz, kiedy ja udawałam, że pamiętam. Przemierzałam ekwestrię, prowadząc badania do doktoratu. Pst, czy dobrze znasz się na skałach? Tak. Czy zdarzyło ci się znaleźć jakiś super magiczny kamień, który może przechowywać magię znaczków? Na przykład całej wioski? Tak. Jest w wioskini. Pomysł. Nie mówmy nikomu o tym incydencie, kiedy to przypadkowo pomogłaś z zniewolić miasteczko. Aaaa! Nie mów nikomu! Ta historia wydarzyła się dawno temu. Cóż, miło było Cię spotkać. Na razie muszę coś załatwić. Zaproponuj pomoc! Co? Zaproponuj pomoc! Ty chcesz mi pomóc? Czy chcę? No jasne, że tak! Idź! Dobra. No pewno się zaprzyjaźnią i wtedy mod wybierze panny i wtedy będziemy nosić kapcie no. Kamienie posiadają wiele magicznych właściwości odpowiedni kamień umożliwiłby ci rządzenie całą Equestrią. Żartujesz sobie ze mnie? Myślisz? <grym i wytrza> to poza kamieniami, co cię interesuje? Minerały, płyty tektoniczne, o i występy kabaretowe. A ja lubię latawce. Latawce są fajne. Sztuka polega na tym, żeby listwy nie były za ciężkie. Ale jak są za lekkie, nie ma balastu, a wtedy leci hen i tracisz sterowność. Lubię latawce. Zaczynają mi się podobać. Wy też tutaj? Oho, to za zbieg okoliczności, bo ja właśnie wiecie, niosę te pizzę dla Dada. ciebie. No to jak wam idzie? E, tak, gadaj. Możecie przy okazji porozmawiać o uczuciach. Na przykład, czy czujecie, że się zaprzyjaźniacie? A ja czuję, że nie chcę rozmawiać o uczuciach. Dobra, to ja powiem! Czuję, że to wspaniale, że będziecie przyjaciółkami! Wiecie, dzięki tej przyjaźni od może zamieszkać w Tonie! Nie ma presji, Starlight. Halo, gdzie wy jesteście? Przepraszam za siostrę. Ona zawsze musi się nakręcać. O, tak wiem, ale zawsze się uspokaja. Kiedyś tam. Dlaczego kamienie Cię tak fascynują? Każdy z nich opowiada inną historię, jak na przykład głaz. To mówi, że on ma dwa tysiące lat. Nie wyglądasz na więcej niż 600. Wow, poznałaś wiek po tej rysie? Dostałam skałoktorat nie dlatego, że super wymiatam na gitarze. <grystanie> I lubię kamienie, bo nie odrzucają Cię, gdy jesteś inna niż większość. Są piękne i mocne, ale nie oceniają cię i z nikim nie porównują. Ja też chyba zaczynam je lubić. Jak to pusto? To granit. Pusty granit to coś niespotykanego. Wow! Czy kiedykolwiek widziałaś coś takiego? Nie, a to mi się rzadko. Zdarza. Tu jesteście! Myślałam, że się rozdzieliłyście, ale bardzo się cieszę, że nadal jesteście razem! I że mogę być świadkiem dla ludzi naszej przyjaźni! Pierwsze wspólne odkrycie podziemnej jaskini! Kiedy się już zestarzejecie, będziecie opowiadać o tym swoim o wnuczętom, chrupiąc orzeszki! O nie! Nie ma więzi! Już wiem, co zrobić! Zastanawiałam się o właśnie w tym momencie i się przywracał! nie! Czy z moją przypadkową niezdarność utknęłyśmy tu? A wy będziecie musiały nas uratować! O, to nie będzie konieczne. Musi być jakieś zaklęcie, które... Wyciągnij nas stąd, mały. Głazie, to było genialne! Nie. To był piaszczysty grunt. Nieważne. Grunt, że wyszłyśmy. Dziewczyny, musicie to nosić na szyi przez cały czas, żebyście mi znów nie zginęły, Żebym mogła śledzić wasze postępy! A jutro możemy zjeść śniadanie przyjaźni! Jaki jest twój ulubiony omlet? Mój z ostrą papryką i z malinami! Tak, ja... ja nie wiem, czy przyjdę. Najlepsze śniadanie będzie najsmaczniejsze, najchrupsniejsze i najmniamniejsze! Tak, ale wiesz. Problem w tym, że jak byłyście sama, nie mogłam obliczyć prawdopodobieństwa przyjaźni. Starlight się uśmiechała. Jaki był stosunek uśmiechów do zmarszczeń? Jeśli większy niż 5 do jednego, to super O, A ile razy ty się uśmiechnęłaś o tak? No. Zero razy. Och, mod nie ma się czym przejmować! Masz przy tobie najlepszą za w z Panemil, czyli mnie! Będę przy tobie cały Czas! A przy okazji zgubiłeś dzwonek, głupta się! <grym> Pinky pie, doceniam to co próbujesz zrobić, ale... <grym> Nieważne. Nie martw się, mod! Kiedy zobaczysz omlety, zrozumiesz, że wszystko się super ułoży. <grym> a, zaplanowałam już wspaniałe, integrujące zajęcia na 17 dni? To jest sarat, zaprzyjaźnięcie ziemniku, nie. Śniadanie przyjaźni! Pinki Paj. Dziękuję, że tak chcesz mi pomóc w zaprzyjaźnianiu się, ale dla mnie najważniejsze są badania. W wąwozie strachów są tak ciekawe skały, że nie będę mieć czasu na przyjaźń. Tak będzie lepiej. Przykro mi, że nie wyszło. Mod. Jeśli chodzi o śniadanie, ja. Uh, uh, ten omlet z papryką malinami brzmi źle, ja nie mogę. Mod wyjechała w środku nocy! O! To pewnie we wąwozie strachów znajdzie te najlepsze skały. Dlaczego nie mogłyście się zaprzyjaźnić? Pinkie Pie, ja lubię mod! Naprawdę? Tak, i jest dziwna. Hey! Nie, w dobrym sensie. Ona widzi świat zupełnie inaczej niż wszystkie kucyki, które kiedykolwiek spotkałam. Akceptuje mnie taką, jaką jestem. Nauczyła mnie, że kamień to nie jest tylko kamień. I potrafi mnie rozśmieszyć. Nie musiałyśmy o tym gadać, ale rozumiemy się. To znaczy, że się zaprzyjaźniałyście? Tak myślę. Ale ty tak trochę, w sensie, przeszkadzałaś. O! o masz rację, za ostro. Powiedzmy, że... Ty ciągle wszystko nam psułaś? E, gorzej. Próbuję powiedzieć, że... Muszę lecieć! Tada. byłam zbyt y, szczera. O. Szmaragd To się nazywa mieć szczęście. Szlady <śmierdzi> mody! Cześć Pinkie Pie. Znalazłam szmaragd z jaspisem. Doskonale się bawię bez nikogo. I mam nowego przyjaciela. Czy to kamień? Tak. Zupełnie nie pasuje do Ponyville. Lepiej dla mnie, kiedy jestem sama ze sobą. Tak jak zawsze było. Chodźmy. Wybaczisz mi? Tak, chodźmy. Maud, myślałam, że ci pomagam znaleźć przyjaciółkę, a wyszło na to, że tylko ci w tym przeszkadzałam. Po prostu nie doceniłam cię i przepraszam. Wiem, że robiłaś to z miłości. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką, siostro. <laughs> A ty topisz moje serce łatwiej niż sodowy plagioklas skalenia. Nie wiem, co to znaczy! Ale proszę, proszę, proszę! proszę! Daj, Bonny Wil jeszcze szansę! A co najważniejsze, daj mnie jeszcze jedną szansę! Żeby dać ci spokój. Co ty na to, głazie? Wróciłaś! Mhm. Na dobre? To nie znaczy, że zaczynamy rozmawiać o uczuciach, prawda? I jasne, że nie. Pomożesz mi potem urządzić nowe miejsce? Bardzo chętnie. A gdzie to jest? To nie jest w Ponyville, ale w sąsiedztwie miasta. Tu jest wspaniale. Okej, teraz na serio idę! Pa, pa. <laughs> tam, tam. Wersja polska S.D.M. Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cywińska. Dialogi Ewa Martin. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia kołakowska bytner Małgorzata Szymańska, Dominika Kluc